Cześć, witajcie na kanale TestTools, z tej strony Kacper, a w dniu dzisiejszym test oraz recenzja właśnie tego kolosa, wielkiego wyburzeniowego młota udarowego marki GEKO. Prezentowany zestaw zawiera młot udarowy wyburzeniowy 1700 W, dłuto płaskie 40 mm na 410 mm, szpicak o długości 410 mm, pojemnik z olejem, klucz serwisowy oraz komplet zapasowych szczotek węglowych. Młot zapakowany został w solidną metalową walizkę, która ułatwi przechowywanie oraz przewożenie młota wraz z całym osprzętem. Warto wspomnieć, że nasze urządzenie spełnia wymagania Parlamentu Europejskiego w sprawie ograniczenia stosowania niebezpiecznych substancji w sprzęcie elektrycznym i elektronicznym. Pełną deklarację zgodności znajdziecie w instrukcji obsługi. Solidna i bardzo wytrzymała konstrukcja, a przy okazji ciekawy design zapewnia nam możliwość pracy w ciężkich wyburzeniowych warunkach. Młot posiada dodatkową rękojeść z możliwością obrotu o 360 stopni, co pozwala na wygodną i efektywną pracę, bardzo dobrą stabilność, doskonałe przełożenie siły oraz świetne wyważenie, co przekłada się na pracę bez uciążliwego zmęczenia. Z podstawowych danych technicznych: moc 1700 W, energia udaru 60 J, waga 22 kg, rodzaj mocowania osprzętu SDS Hex 30 mm. Przejdźmy teraz do testu. W tym celu przygotowałem żelbetonową zbrojeniową płatew, której z pewnością nie dalibyśmy rady wyburzyć zwykłym małym młotem. Do tego celu użyjemy dużego młota wyburzeniowego marki GEKO. Pamiętajcie, aby przy takich pracach zadbać o swoje bezpieczeństwo. Bardzo przydatna jest opcja ciągłej pracy dzięki zablokowaniu spustu.
Jak sami widzicie, burzenie przebiega bardzo szybko i sprawnie. Ta naprawdę mocna, zbrojona płatew nie stanowi dla naszego młota żadnego problemu. Spróbujmy teraz, jak sprawdzi się szpicak. Wymiana osprzętu w naszym młocie jest bardzo szybka i trwa dosłownie sekundę. Już jesteśmy gotowi do pracy. Jak sami widzicie, została tu tylko kupka gruzu. Szpicak również radzi sobie doskonale, idealnie sprawdzi się przy wyburzeniach ścian lub przy przebijaniu stropów. Doskonałym rozwiązaniem, o które zadbał producent, jest regulowana rękojeść, dzięki której możemy dopasować ją do naszej aktualnej pozycji, żeby nasza praca była wygodna. Podsumowując, młot wyburzeniowy marki GEKO to idealne urządzenie, dzięki któremu z łatwością wyburzymy oraz przebijemy ciężkie materiały betonowe oraz żelbetonowe. Swoje zastosowanie znajdzie na pewno wśród profesjonalistów. Jest to na pewno produkt warty polecenia. Zapraszam do odwiedzenia strony GEKO i zapoznania się z inną ofertą handlową właśnie tej firmy i z ich produktami. Zapraszam i polecam. Cześć!